Sponsorem programu jest Fuchs, producent oleju Titan Cargo Max do silników nowoczesnych ciężarówek.
Witamy w programie Motofarmer, cyklicznej audycji, w której działalność okołorolnicza i rolnictwo łączą się z motoryzacją. Dziś ponownie odwiedzimy wielką wystawę rolniczą, ale będzie też kilka ciekawych samochodów. Zobaczycie jeżdżącą sypialnię we włoskim stylu, niewielkie auto z dużymi możliwościami, dostawczaka pełną gębą oraz drugą część relacji z targów w Bednarach. A z kończącej program garści nowinek w cyklu Farmer News dowiecie się m.in. jak dawkować nawozy azotowe. No to zaczynamy. Na początek zobaczcie, jak się prezentuje Iveco Eurocargo z dużą kabiną. O 12-tonowych ciężarówkach, a więc z segmentu, do którego należy pokazywane Iveco Eurocargo, mówi się raczej niewiele, bo nie są największe, najmocniejsze, najpiękniejsze. Ale są niezbędne. Spotykamy je na każdym kroku. Bez nich nie ma najważniejszego ogniwa w transporcie ładunków – dystrybucji. Wożą wszystko, co tylko można przesłać, wysłać czy wyekspediować. Meble i przesyłki kurierskie, ale też mleko, owoce i warzywa czy mięso. Już tylko ten krótki katalog towarów pokazuje, że tej wielkości ciężarówki mogą się przydać także w działalności rolniczej. Poznajcie więc ich najważniejsze cechy na przykładzie Iveco Eurocargo. Swój wygląd zawdzięcza ten samochód słynnemu studiu stylistycznemu Bertone. W efekcie nawet duża, przedłużona i podwyższona kabina nie razi optycznie i macie wrażenie, że wszystko jest nad wyraz zgrabne. Ograniczenie dopuszczalnej masy całkowitej do 12 ton narzuciło konstruktorom i firmie zabudowującej ostry reżim wagowy. Zatem znajdziecie w Iveco lekkie, ważące niespełna 5 ton podwozie, na którym polska firma zabudowująca osadziła wykonany z laminatu kontener. Wraz z ramą pomocniczą i aluminiową windą hydrauliczną zabudowa podwyższa masę auta o niecałe 2 tony. Okazuje się więc, że Eurocargo stawia do Waszej dyspozycji sporą, regularną ładownię, w której możecie przewieźć 5200 kg ładunku. Czyli na przykład 104 50-kilowe worki cebuli albo 260 skrzynek z jabłkami. Oczywiście ułożone w kilku warstwach. Eurocargo spokojnie poradzi sobie z taką pracą. Jego kręgosłupem jest rama ze stali o podwyższonej wytrzymałości, zdolna przenieść duże obciążenia punktowe.
Zawieszenie wozu składa się z trójpiórowych resorów parabolicznych z przodu i układu czterech poduszek powietrznych z tyłu. Rozwiązanie takie gwarantuje skuteczne tłumienie polskich dziurawych dróg i sprawia, że nie ma potrzeby martwić się o przewożony ładunek. Warzywa czy delikatne owoce zniosą transport bez żadnego uszczerbku. Sercem przedstawionego Wam Włocha jest sześciocylindrowy silnik wysokoprężny z rodziny Tector, osiągający moc 251 koni mechanicznych przy 2700 obrotach na minutę. 850 Nm maksymalnego momentu obrotowego pozwala na dynamiczną jazdę nawet z pełnym obciążeniem. To może być szczególnie pożądane w sytuacji, gdy z ładunkiem musicie dojechać w ściśle określonym terminie. Za przeniesienie napędu odpowiada dziewięciobiegowa dwuzakresowa skrzynia przekładniowa ZF, której obsługa nie będzie wymagała od Was użycia dużej siły. We wnętrzu kabiny poczujecie się niemal jak w domu. Jest ono przede wszystkim łatwe do utrzymania w czystości, a to za sprawą schludnej i czytelnie rozplanowanej deski rozdzielczej. Jej rysunek nawiązuje do wyglądu zewnętrznego szoferki. Łagodne linie zakreślają część centralną kokpitu, gdzie macie dosłownie pod ręką elementy sterowania ogrzewaniem i klimatyzacją, nawiewy powietrza i zestawy wyłączników. Kto z Was choć raz czekał na wjazd na giełdę owocowo-warzywną, doceni wielkość kabiny i jej komfort. Eurocargo jest szczególnym samochodem, wytrzymałym na przeciążenia, prostym w naprawie i niedrogim w zakupie. Doceniają to przewoźnicy flotowi, którzy często wybierają włoską markę do parku samochodowego. Świadczy to m.in. o tym, że ta ciężarówka jest pod każdym względem dobrze dopasowana do przewozów mających wyraźne cechy dystrybucji. Z pewnością auto może też być dobrym rozwiązaniem dla gospodarstwa rolnego lub sadowniczego, dając niezależność w transportowaniu płodów lub środków niezbędnych do produkcji. A kiedy nie będzie używane do spełniania tych zadań, otworzy przed Wami możliwość świadczenia usług transportowych. Mam nadzieję, że spodobało się Wam Iveco, ale to nie ostatni samochód, który dziś pokażemy, bo zobaczycie jeszcze obszernego dostawczaka. A później zajrzymy na wystawę rolniczą w Bednarach. Zaś w cyklu Farmer News przedstawimy asystenta pomagającego przy dawkowaniu nawozów azotowych. A teraz pora na autko o niewielkich gabarytach zewnętrznych, a mimo to oferujące dużo miejsca na ładunek. Pewnie nie jednemu z Was przydałby się taki Fiat Doblo. Ten pojazd zbudowano z myślą o wypełnieniu luki pomiędzy maleńkimi samochodami dostawczymi typu Fiorino, osobowymi vanami, a dużym Ducato, którego gabaryty nie każdemu są na rękę. Przedstawiamy Wam Fiata Doblo, który pakownością przewyższa swojego najgroźniejszego konkurenta Volkswagena Caddy Maxi. Konstruktorzy Fiata zdecydowali się na wydłużenie rozstawu osi do blisko 3 metrów, dzięki czemu nie powiększyli tylnego zwisu. Auto cechuje bardzo dobre wyważenie, a prowadzi się nawet lepiej niż model krótszy.
Podczas jazdy po naszych dziurawych drogach dobrze znosi wszelkie nierówności, a w trasie nie ma tendencji do tzw. galopowania na poprzecznych nierównościach. Do Fiata Doblo w wersji Maxi załadujecie aż 4 metry sześcienne ładunku, który może mieć 2 metry i 6 cm długości, 1 metr i 30 cm wysokości oraz 1 metr i 20 cm szerokości, tyle bowiem zmieści się między nadkolami. Jak się uprzecie, to na wcisk władujecie także standardową europaletę. Całość ładunku wraz z kierowcą może ważyć 850 kg. Aby osiągnąć taką ładowność, konstruktorzy wzmocnili tylne zawieszenie i hamulce oraz zastosowali opony o zwiększonym indeksie nośności. Załadunek ułatwią Wam asymetryczne, dzielone drzwi tylne, co jest optymalnym rozwiązaniem w nadwoziu towarowym. Drzwi boczne możecie potraktować raczej symbolicznie, ale do załadowania skrzynek z owocami czy warzywami będą jak znalazł. Aby rozpędzić załadowane Doblo Maxi, będziecie musieli wykorzystać wszystkie ze 105 koni mechanicznych niezwykle udanego silnika ośmiozaworowego o pojemności 1,9 litra z rodziny Multijet. Ta nadzwyczaj dobrze skonstruowana i trwała jednostka napędowa dysponuje maksymalnym momentem obrotowym 200 Nm już przy 1750 obrotach na minutę. Pozwala to na bardzo płynną jazdę, więc do lewarka nie będziecie musieli często sięgać. Wnętrze pokazywanego auta, mimo tego, że jest to wersja ponadstandardowa, można by nieco poprawić. Może Wam trochę brakować schowków, nie ma także miejsca na dużą butelkę. Z kolei umileniu Waszej podróży posłuży fabryczny zestaw Connect Nav Plus, zamontowany w miejscu klasycznego radia. Połączono w nim telefon komórkowy, nawigację satelitarną oraz radio z odtwarzaczem CD i MP3. Szkoda tylko, że nie ma możliwości sterowania jego podstawowymi funkcjami bez odrywania rąk od kierownicy. Choć Doblo Maxi dobrze radzi sobie w trasie i zapewnia kierowcy przyzwoity komfort, to jednak jego największe zalety odkryjecie w ruchu miejskim. Ten Fiat jest dobrą propozycją dla tych, którzy preferują własności użytkowe nad stylistycznymi, więc z pewnością dobrze będzie służył i w gospodarstwie jako niewielki, ale dzielny pomocnik. Użyte w nazwie Fiata określenie Maxi wcale nie jest przesadą. Jeszcze dziś zobaczycie samochód co najmniej o rozmiar większy oraz drugą część relacji z targów w Bednarach. A w cyklu Farmer News pokażemy m.in. pomocnika ułatwiającego nawożenie. Teraz jednak pora na małą przerwę. Wracamy za chwilę.
Sponsorem programu jest Fuchs, producent oleju Titan Cargo Max do silników nowoczesnych ciężarówek.
Witam ponownie i zapraszam na dalszy ciąg programu. Jeszcze dziś zobaczycie w nim drugą część relacji z targów w Bednarach, a z Farmer Newsów dowiecie się, czy pomagający w nawożeniu system będzie pasował do waszego traktora. A teraz już przyjrzymy się pełnowymiarowemu pojazdowi dostawczemu. Oto Mercedes Sprinter w najpowszechniejszej odmianie, często zwanej blaszanką. Jakiś czas temu trafił w nasze ręce najnowszy Mercedes Sprinter w wersji furgon. Być może już ten samochód trochę znacie, więc nieco drapieżny wizerunek przodu auta, nawiązujący do linii dużych ciężarówek producenta, zdążył się wam nieco opatrzeć. Ale sami musicie przyznać, że ukształtowanie reflektorów, grilla i linia maski nadal przywodzą skojarzenie z mocą. Ta pochodzi od najważniejszej w tym aucie nowości, czyli jednego z gamy ekologicznych silników spełniających normę Euro 6. W tym samochodzie znalazła się nieco ponad dwulitrowa, wysokoprężna jednostka dysponująca mocą blisko 160 koni mechanicznych. Silnik oferuje 360 Nm momentu w przedziale od 1400 do 2400 obrotów. Wynika z tego duża elastyczność zespołu napędowego. Jeśli macie tak zwaną lekką nogę, to połączenie tej jego cechy z więcej niż wystarczającymi parametrami silnika będzie owocowało niskim spalaniem. Mercedes wyposaża nowego Sprintera w sporą dawkę elektroniki w postaci układów zwanych asystentami. Jeden z nich reaguje na boczny wiatr, inny nadzoruje światła, kolejny śledzi pas ruchu, a jeszcze jeden ma baczenie na martwe pole. W testowanym pojeździe znajdziecie też zintegrowany z radioodtwarzaczem system nawigacyjny. Jego 15-centymetrowy wyświetlacz służy jednocześnie za ekran wyświetlający obraz z kamery cofania, więc podjechanie tyłem po ładunek lub do rozładunku nie powinno sprawić Wam żadnego problemu. A do przedziału ładunkowego dostaniecie się wygodnie dzięki bocznym drzwiom. Ich rozmiar pozwala bez problemu załadować do auta europaletę. Z tyłu macie do dyspozycji drzwi dwuskrzydłowe. Ładownię od części pasażerskiej oddzielono stałą ścianą grodziową z dużym oknem. Taka charakterystyka tej przestrzeni daje Wam sporą swobodę jej wykorzystania. Bez wysiłku czy niepotrzebnego kombinowania załadujecie skrzynki z płodami rolnymi. Większe opakowania także się zmieszczą, a kiedy zajdzie taka potrzeba, śmiało możecie pojechać po środki ochrony roślin lub nawozy sztuczne.
Ponieważ do auta da się też załadować towar na paletach, to możecie się nim wybrać choćby po cement czy betonowe bloczki. Producent podczas premiery nowego Sprintera zgłaszał gotowość dostarczenia nawet 200 tysięcy tych samochodów rocznie. Jednak rynek nie zareagował aż tak wielkim popytem na nową odmianę znanego od 18 lat modelu. Jego poprzednicy cieszyli się dużym zainteresowaniem, a obecnie oferowane samochody odziedziczyły z nich to, co najlepsze, wzbogacone o nowe możliwości. Zatem jeśli potrzebujecie auta o sporych możliwościach i przekonuje Was powoli odbudowywany prestiż niemieckiej marki, to z pewnością warto zainteresować się nowym Sprinterem. Nadwozie furgonowe dobrze zabezpiecza przewożone ładunki, a przy tym jest bardzo uniwersalne. Za chwilę z Farmer Newsów dowiecie się, czy asystenta nawożenia także cechuje uniwersalność zastosowania, ale najpierw zajrzymy powtórnie do Bednar. W poprzednim odcinku widzieliście m.in. ujarzmionego przez nastolatkę Fendta. Dziś m.in. zobaczycie, co do traktora można zaczepić. Zapraszam na AgroShow. W trakcie dzisiejszej wizyty na terenie największych targów techniki rolniczej w Bednarach zapoznamy Was z najnowszym sprzętem oferowanym przez czołowych producentów światowych marek z branży. Biorąc pod uwagę duży areał ziem rolnych w naszym kraju, tacy potentaci w dziedzinie maszyn rolniczych jak John Deere, Steyr, Fliegl czy New Holland otworzyły swoje przedstawicielstwa w wielu miastach Polski. Na targach można było zobaczyć szeroki wachlarz specjalistycznych siewników, kombajnów czy sprzętu wielozadaniowego, dedykowanego zarówno małym, indywidualnym gospodarstwom rodzinnym, jak i wielohektarowym przedsiębiorstwom działającym w szeroko rozumianej branży rolnej. Jak już wspomnieliśmy w poprzednim odcinku, dzisiejsze rolnictwo to nie tylko typowe maszyny przeznaczone do uprawy ziemi czy zbioru płodów rolnych. Na usługach współczesnego rolnika pozostaje nowoczesna technika oraz takie gadżety jak symulatory. Na targach zaprezentowano zaawansowany system AFS, przeznaczony dla plantatorów, którzy poszukują możliwości uzyskania większej wydajności oraz precyzji poprzez automatyzację wykonywanych prac polowych. Jego przydatność udowodniono właśnie na symulatorze, który jasno wykazał, jak dokładność w zasiewie przekłada się bezpośrednio na oszczędności finansowe. Jednym z wystawców na targach była firma Fliegl, która oferuje rolnikom szeroką gamę m.in. specjalistycznych naczep wielofunkcyjnych. W pokazanych tu najnowszych produktach zastosowano nowoczesne rozwiązania techniczne.
W głównej mierze to jest kwestia systemu suwania, czyli jego oryginalność, którą Fliegl zapoczątkował na rynku rolniczym, plus kwestie adapterów współpracujących razem z tymi przyczepami, czyli jako przyczepa transportowa, przyczepa przeładunkowa, rozrzutnik obornika, to są trzy główne punkty na rynek polski.
Jedną z gałęzi rolnictwa jest hodowla zwierząt, której produktem ubocznym jest gnojowica. W tym obszarze firma Fliegl także ma do zaoferowania nowoczesne rozwiązania pozwalające w sposób cywilizowany utylizować to, co już w gospodarstwie jest zbędne.
Najbardziej popularny model w tym roku, czyli wóz asenizacyjny 18 tysięcy litrów, w bardzo mocnym wyposażeniu z ogumieniem radialnym 750 na 60 na 30,5 cala. Wóz asenizacyjny próżniowy, kompresor wydajności 12 tysięcy litrów. Do tego możemy zaadaptować kilka typów adapterów, aplikatorów bezpośrednich, pośrednich.
Kolejnym znanym producentem maszyn rolniczych, którzy ugruntowali już swoją pozycję na rynku polskim, jest firma John Deere. Szeroka gama oferowanych produktów jest kierowana zarówno do tych, którzy uprawiają tysiące hektarów ziemi w wąsko wyspecjalizowanej uprawie monokulturowej, jak również do tych, którzy nie potrzebują wielkogabarytowych maszyn, gdyż uprawa ziemi i zbiory płodów rolnych odbywa się w mniejszej skali lub jest traktowana jako uboczna albo wspomagająca. Właśnie dla tych gospodarstw przeznaczona jest jedna z nowinek w ofercie producenta.
Stoję przed kombajnem W330, to jest nowość, wprowadziliśmy ten kombajn na rynek w tym roku. Kombajn o mocy 206 koni mechanicznych, jest to moc nominalna, przeznaczony dla małych gospodarstw rolnych, dla małych i średnich gospodarstw rolnych.
Jak mogliśmy się przekonać, prezentowany na AgroShow w Bednarach sprzęt rolniczy może spełniać marzenia najbardziej wybrednych rolników. Oferta jest bardzo szeroka i świadczy o tym, że branża ta może zapewnić swobodę nowoczesnym projektantom, jak i pozwala wykazać się inżynierom pracującym nad wybiegającymi w przyszłość rozwiązaniami, ułatwiającymi rolnikom ich ciężką pracę. Ciekawe, co można będzie zobaczyć w Bednarach na tegorocznej wystawie AgroShow. O tym przekonamy się za kilka miesięcy, a już teraz dowiecie się z Farmer Newsów, czy elektroniczny asystent nawożenia azotowego będzie współpracował z waszym traktorem. Zapraszam na Farmer News. Dzięki urządzeniu Crop Sensor Isaria firmy Claas dawkowanie nawozu azotowego może być odpowiednio dopasowane do potrzeb roślin. W najnowszej serii zastosowano nowy typ czujnika, na bieżąco analizujący i optymalizujący nawożenie. System podczas jednego przejazdu i bez potrzeby ręcznej kalibracji automatycznie i niezależnie od rodzaju uprawy wylicza potrzebną dawkę nawozu. Urządzenie pracuje w standardzie ISOBUS, nadaje się więc do każdego traktora z tym systemem. Oferowany przez Mercedesa samochód dostawczy Citan powstał w wyniku współpracy z francuskim koncernem Renault. Auto dostępne jest w kilku wersjach, między innymi w pokazywanej już u nas odmianie kombi. W jednym z kolejnych odcinków pokażemy Wam innego Citana, tym razem będzie to furgon. Cykliczne imprezy Opol Agra odbywające się raz w roku na lotnisku w Kamieniu Śląskim pod Opolem dają producentom z branży możliwość zaprezentowania swoich całorocznych wysiłków zmierzających do usprawnienia pracy w polu i zagrodzie. Targi są międzynarodowe nie tylko z nazwy, bo prezentują się tu znani światowi producenci jak Fendt, Massey Ferguson, John Deere czy Claas.
Niewątpliwym atutem wystawy są pokazy polowe, gdzie każdy chętny może z operatorem na pokładzie przetestować możliwości nowinek technicznych. Już niedługo przedstawimy Wam relacje z minionych targów. Polska Izba Gospodarcza Maszyn i Urządzeń Rolniczych przytacza raport brukselskich analityków prognozujących, że w tym roku sprzedaż maszyn rolniczych spadnie w Europie o około 5 do 10%. Europejscy specjaliści głównych przyczyn zakończenia boomu upatrują m.in. w zmniejszonych dochodach rolników spowodowanych niższymi cenami zbóż i mleka oraz we właśnie wprowadzonych nowych zasadach płatności dotacji unijnych w ramach wspólnej polityki rolnej. Dzisiejszy program dobiegł końca, a w następnym zobaczycie najnowocześniejsze maszyny do zbioru buraków, pojazdy spod znaku wielbłąda, auto dla żony farmera, ciekawostki związane z czeską marką. Będzie też kolejna porcja interesujących nowinek, zatem już teraz zaplanujcie swoje zajęcia tak, aby znaleźć czas na obejrzenie kolejnego odcinka.
Kto to jeśli nie ty przywróci marzeniom sens i spokój moim snom? Kto jeśli nie ty wypełni znów ciepłym i radością cały dom? Kto jeśli nie ty oddali znów myśli złe, ukoi moje łzy? Kto jeśli nie ty powita uśmiechem mnie u zbiegu szarych dni? Ten jeden uśmiech, więcej nic i wszystko jest jak dawniej. Przez okno jakby promień słońca wpadł.
Na drzewie znowu śpiewa ptak i sad się zazielenił. Ku wiośnie zmierza wszystko, cały świat, nawet ty. Kto jeśli nie ty, przebudzi zimowy sen, przyniesie kwiaty mi. Kto jeśli nie ty, przypomni piosenkę mi, wspomnienie tamtych lat. Kto jeśli nie ty, przepędzi zimowe sny i z wiosną wróci tu. Na pewno to będziesz ty, nie zwlekaj, proszę wróć.
Sponsorem programu był Fuchs, producent oleju Titan Cargo Max do silników nowoczesnych ciężarówek.